Nie podcina się gałęzi, na której się siedzi. To bardzo proste i oczywiste przysłowie ma bardzo konkretne zastosowanie w biznesie. Miejsce, biuro, w którym wynajmujemy powierzchnię na swoją siedzibę, rozwija się, rozbudowuje się i tym samym będzie musiało wykańczać nowe powierzchnie. Tym samym obserwuję od jakiegoś czasu, jak spotykają się z kolejnymi wykonawcami, firmami budowlanymi, które przychodzą po to, żeby wykonać projekt. Od czego zaczyna każda jedna firma? Od skrytykowania tego, co zostało wykonane poprzednio. Kto Panu położył te podłogi? Kto Panu zrobił te ściany? Kto Panu w ten sposób położył tynki? My to byśmy zrobili zupełnie inaczej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio obserwuję to, co dzieje się na wielu forach internetowych. W wielu miejscach, w których firmy przekrzykują się, kto jest lepszy, mądrzejszy, fajniejszy, a dodatkowo udowadniają wszystkim dookoła, że jest beznadziejne, że branża jest zła, że branża zaniża stawki, że osoby są niekompetentne, że klienci nie umieją kupować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to powoduje jedną bardzo ważną rzecz. Obniża wizerunek całej branży, w której poszczególne osoby funkcjonują. Dzisiaj, jeżeli mielibyśmy zadać sobie pytanie, jaka branża ma bardzo złą opinię na rynku? Opinię oszustów, opinię hochsztaplerów, opinię partaczy. To bardzo często branża właśnie budowlana, branża wykończenia wnętrz. A skąd to się wzięło? Bo ludzie sami, uczestnicy tej branży, poszczególni wykonawcy obwiniali pozostałych za niedoróbki, zamiast wspólną pracą łącznie wspierać się i być może czasem podejmować dodatkowy wysiłek o to, żeby poprawić być może nie do końca wykonaną pracę swojego kolegi, po to, żeby dobrze zbudować wizerunek wszystkich firm na rynku. To samo dzisiaj dotyczy firm reklamowych, firm doradczych, agencji czy też firm szkoleniowych. Te firmy bardzo często zapominają o tym, że swoim zachowaniem, tym co mówią o sobie i o swoich kolegach, budują wizerunek usług, które świadczą. Jeżeli pracujesz w branży opartej o opinię, inaczej mówiąc, że klienci podejmują decyzje na bazie tego, co mówi się o Twojej firmie i o Twoich konkurentach, pamiętaj, nie podcina się gałęzi, na której się siedzi. Zacznij mówić dobrze o swoim konkurencji i o swoim rynku. Czy to znaczy, że zawsze masz go wychwalać? Nie. Masz prawo pokazać jego szczegóły? Tak, ale tylko w indywidualnej rozmowie z klientem. A nie konsekwentnie wszem i wobec mów, że Ty jesteś najlepszy, a wszyscy dookoła są beznadziejni. Bo to nie buduje wizerunku branży i to nie pomaga Tobie rozwijać całego biznesu.